Apokalipsa dzień po dniu. Rozwiązane tajemnice. I rzekł do mnie anioł, czemu się zdumiałeś? Ja ci wyjaśnię tajemnicę niewiasty i bestii, która ją nosi, a ma siedem głów i dziesięć rogów. Apokalipsa, rozdział siedemnasty, wiersz siódmy. drugiego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku słynna lotniczka Amelia Earhart, pierwsza kobieta, która przeleciała samotnie nad Oceanem Atlantyckim, oraz jej nawigator Fred Noonan zniknęli w połowie lotu podczas próby okrążenia kuli ziemskiej wzdłuż równika. Choć teorii było wiele, od tego, że rozbili się na jakiejś wyspie z powodu braku paliwa czy usterki samolotu, aż do przypuszczenia, że stali się jeńcami wojennymi, nikt do dziś bezsprzecznie nie odkrył, co stało się z nieszczęsną dwójką. Jest to jedna z największych tajemnic światowego lotnictwa. Tajemnice w Biblii odnoszą się do wiedzy, która zostanie wyjaśniona, do prawd, które zostaną odkryte przez Boga. Na przykład tajemnica bezbożności, drugi Tesaloniczan dwa siedem, dotyczy Antychrysta, który zwodzi ludzi, by uwierzyli, że jest Chrystusem. Kilka wersetów wcześniej został on przedstawiony jako podróbka, imitacja Chrystusa. Drugi Tesaloniczan dwa trzy. Przypomnijmy, że Antychryst jest bestią morską z trzynastego rozdziału Apokalipsy, co w konsekwencji oznacza, że chodzi tutaj o Kościół rzymskokatolicki. Te dwie tajemnice są w rzeczywistości jedną. Zauważmy, że Pismo Święte w sposób jednoznaczny określa tożsamość tej bestii. Nie jest to druga bestia z dwoma rogami jak baranek, ani też pierwsza, wychodząca z morza. Zauważmy również, że jest przedstawiona tylko w odniesieniu do kobiety. Ona ją nosi na swym grzbiecie. To nierządnicy, czyli Kościołowi, a nie państwu, poświęcona jest główna uwaga. Ważne jest również, że to Boży posłaniec, Boży anioł przyniósł apostołowi Janowi wyjaśnienie tego, co widział. Wielokrotnie przekonaliśmy się, że motywem szatana jest zwodzenie, wprowadzanie w błąd, ukrywanie prawdy. Wąż zwodzi, podobnie jak fałszywy prorok. Już samo jego imię przedstawia go jako kłamcę. Babilon jest epicentrum zamieszania. Diabeł udowodnił, że jest mistrzem fałszerstwa. Poprzez władzę bestii stworzył fałszywe prawo, fałszywego Chrystusa, fałszywe zbawienie. A to tylko kilka stworzonych przez niego falsyfikatów.
W przeciwieństwie do tego to Bóg jest prawdą. Jan czternaście sześć. Boże, prawo jest prawdą. Psalm sto dziewiętnaście, sto czterdzieści dwa. To Boże Słowo jest prawdą. Jan siedemnaście siedemnaście. A życie według Bożej prawdy prowadzi do zbawienia, ponieważ Bóg pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Pierwszy Tymoteusza dwa cztery. Będę Ci wdzięczny za wspólną modlitwę. Ty, który odkrywasz tajemnice, dziękuję Ci za to, że nie pozostawiasz ich nierozwiązanymi, ale odkrywasz zbawczą prawdę w swoim słowie. Do dalszego studiowania. Ewangelia Łukasza, rozdział dwunasty, wiersz drugi. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział trzeci, wiersz szesnasty. Apokalipsa, rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty.